Dobra, widzowie. Właśnie. Słyszycie, co mi się dzieje z klawiaturą? No ja pierdolę.
Kur.
Widzowie, widzicie, co mi się dzieje z klawiaturą? Dobra, dobra, działa. No to idziemy?
Czekaj, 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 czekaj. Trzeci raz już nagrywam, ostatni raz. Dobra. Hejka, y, dzisiaj to jest mój pierwszy filmik na tym kanale. Będę nagrywał z moim kolegą Igorem, przywitaj się.
Chyma.
Y, fajnie by było, jak y, byś zostawił łapeczkę w górę i subskrypcję, bo zamierzam ten kanał tutaj prowadzić. Jakby mam zamiar go dużo prowadzić, tak. Dobra, wracając, yy, idziemy na dwójki, tak?
Zostawcie suba i subskrypcję na moim kanale. Dobra, idziemy na dwójki.
No jakby, jakby co on też nagrywa, więc no.
Tutaj. Ne. Dobra, tutaj, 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 tutaj.
No. Dobra. Mam nadzieję, że wszystko widać. Jakby co, to nie hejtujcie mój pierwszy filmik w życiu.
W życiu, a mnie widać w prawdziwym życiu, bo ja prześwituję przez kompa. Wiem, że...
Fajnie by było, jakbyś normalnym głosem mówił, Igor.
No okej.
No. Ej, coś mam kupić?
trzynaście.
Jakąś latarkę? Ej, latarki się nie opłaca kupować.
No nie opłaca.
Ale kupię te łamacze zamków. Na wszelki. Na wszelki kupię te łamacze zamków.
Musiałem sobie podgłosić głosy.
Jakby co, to ja umiem grać. Przeszłam trzy razy figurę.
Jakie trzy razy?
Tak, trzy razy.
Jeden raz, dwa. Może dwa.
No, cicho, cicho. Jakby no naprawdę umiem grać, ale jakby dopiero zaczynam tak jakby grać, więc... Ale tutaj mnie kolega uczy, więc jest wszystko okej. I prawie doszłam do setki, bo miałam siedemdziesiąt trzy level.
A ja, widzowie, wygrałem jedną rundę.
No, on przeszedł jedną rundę całą, jakby no, przeszedł setkę. Ciężka jest strasznie figura, ale przeszłam poza figurę.
Se... Nie, nie, figura jest łatwa, ale setny. Setny jest gorszy, bo tam jest taka minigierka.
No, figura też jest czasami trudna, jak na przykład bym sama grała, to bym nie ogarnęła jakby jak zrobić ten, zrobić to ostatnie.
Ty byś w ogóle tego nie zrobiła.
Ja nigdy tego nie robię, bo ja nie wiem, jak to zrobić.
Kurde, nie pchajcie nam tutaj w mordę, bo...
Sorry.
No serio.
Nie!
Jak ci znajdziesz klucz, to ja mogę...
Moje! Moja góra.
Cytek.
Eee!
O nie! Speed! Zapomniałam. Migajki. A jakby co, migajki to migające światło jakby. Taki skrócik. Taki skrócik.
A to leciał jakby raz. A ambusza to ja najbardziej umiem, ja lubię na, a najbardziej J, J, Jake'a.
O nie. Jezu, klawiatura.
Jake'a.
Gdzie to?
Znaczy ja lubię najbardziej chyba Error. Nie no, figurę. Bo figura...
Ja, ja lubię tego, ja lubię tego.
Ja lubię, ja lubię e, Murzyna i figurę.
Mm. No ja też. Ja też lubię Murzyna.
I figury.
Y, no, też tak.
Murzyn to Sik jakby co, widzowie.
Murzyn i figura. Murzyn i figura. Najlepsze dwie.
Murzyn się nazywa Sik, więc...
Dlaczego? O Jezu, migajki. Muszę klawiaturę ustawić, Jezu. Teraz można grać.
Ja już to cztery minuty nagrywam.
Ja też.
Znaczy, ale ja już pięć. Eee, Murzyn! Murzyn!
Nie, to nie będzie Murzyn chyba.
A nie, nie będzie Murzyn, no tak. Nie będzie Murzyna.
Nie, to nie będzie Murzyn.
Nie będzie.
Za wcześnie.
Gdzie ta tutaj?
Bo Murzyn jest na dwadzieścia ileś albo na trzydzieści ileś.
Na trzydzieści cztery. Zaraz będą migajki.
Migajki, migajki. Powiedziałam, co to migajki, więc już mam nadzieję, że rozumiecie. Jezu!
Ej, ja myślałam, że ona przez wenty będzie prze-, przelatywać.
Się wystraszyłam.
Ej, ty też myślałaś, że będzie przez wenty przelatywać?
Bo ja myślałam, że mnie zje jakby w wentach.
No mnie, ja też tak myślałem.
No.
Dobra, mam.
No. Myślałam, że mi po prostu w wentach zrobi.
Ja górę zajmuję, ja zajmuję górę. Znaczy ja zajmuję wszystko.
Jak wszystko? Jak wszystko?
Co?
Jak się zesrałem pająka!
Pająk? Każdy ma pająka.
Ale na serio!
Jakby każdy kiedyś miał pająka, nie?
Ej. A tutaj nie tak. Są oczy.
Oczy.
Oczy pierdoszczy.
<laughs> Cicho.
Oczy do dupy.
Co? O. Jezu. Igor, zaczekaj.
Smaria! Teraz będzie murzyn.
Ej, nie, ja kiedyś, naprawdę pamiętam, że ja kiedyś Murzyna nie mogłam.
Murzyn! Murzyn!
Ej, ten Murzyn jest słodki, naprawdę.
Murzyn!
On jest cute.
On jest cute. Kucnij. O, kucnij.
Igor, nie, nie kradnij moich skinów, jasne?
Dobra. E, ja se muszę tak lecieć. Kurde.
O nie, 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 o nie. Kurde! Nie! Igor, ty sam zostałeś.
Nie.
No.
To mnie oglądaj.
Ja się zakręciłam, bo ja nie lubię te, tego etapu, co teraz gram, bo nie lubię są drzwi otwarte i w ogóle nie.
To mnie oglądaj.
I tak, tak zrobiłam wokół, wokół.
Ej, to...
O tak, tutaj były drzwi, tutaj tak i tutaj.
Ej, ej, rakieta, to mnie oglądaj. To mnie... Ej, rakieta, to mnie oglądaj.
Tak. A, rakieta to ja jakby, bo mam nick rakieta Atom.
Na Discordzie. Znaczy, Discord to taka...
Na, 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 nie, i, na, i przypomnij sobie na czym jeszcze?
Na Snapchacie.
Na Robloxie. Ja na Snapie mam, nie powiem jak, bo mam jeszcze słaby głos.
A no. Ja wiem.
Choć nie, choć, choć nie jestem taka sławna, więc...
Ja wiem, jaki ona ma nick.
Ale naprawdę, moje marzenie od dziecka to było zostać youtuberką i naprawdę nie chodzi o pieniądze, chodzi o to, że po prostu jakby sławny. I to tyle, to tyle, i sławny, tyle.
Ja już to osiem minut nagrywam.
Dedłeś, czy nie?
Nie, ja żyję.
Nie, żyjesz. Jezu. Ej, ja się zawsze tego bałam też, jak tak to spadało.
Jebana szafa.
Się bałam tego.
Figura, patrzcie!
O, figura.
Widzicie? Tutaj! Tutaj!
Figura też jest słodka.
Ej, no w sumie? Dwie książki naraz koło siebie.
Hortex, polecam ten Hortex. Polecam. Wracając do filmu.
Ej, wyobraź sobie, Sara, że...
No, to...
Nie!
Co? Zjecie?
Nie, powiedziałem twoje imię.
Spoko, ja twoje mówiłam. Spoko.
Ej, ja już mam cztery.
Oho! Spoko, możesz mówić moje imię. A no właśnie, nie, ja się nie przedstawiłam, ty mi o tym przypominasz. Mam na imię Sara. Tak, mam na imię Sara. Jak będziecie, jak będziecie, jak będzie,
A ty pytałeś, że będą teraz ten twój nick, który powiedziałaś, to będą pewnie pisać na Snapchacie?
daj mi coś powiedzieć, jak będziecie pisać, to nie możecie mi pisać ej. Proszę pana. Tylko Sara. Tak, Sara, mam na imię Sara. No. I coś Igor jeszcze chciał powiedzieć. Co chciałeś powiedzieć?
Że... Że jak powiedziałaś swoje imię, to oni będą to na Snapchacie pisać.
Jakby nie jestem sławny, więc mam nadzieję, że mnie dodawać nie będą, ale nawet nie wiedzą mojego niku. Ale nie jestem sławna, na przykład, nie wiem, jakby Dubiel powiedział, to bym sobie go dodawali, nie? Nie, nie mają po co.
Ja nie Igor, ja Ajor.
Nie. Ty, on ma, on ma ksywkę Algier, tak, dokładnie.
Fajna, co nie?
What is your name? Nie wnikajcie z jakieś jakie filmy, proszę. Proszę, żebyście nie wnikali z dźwięki, które...
Eee, widzowie, ja zaraz muszę kończyć filmik, bo ja będę jadł obiad.
Co?
Ja muszę zaraz kończyć, bo będę jadł obiad.
Ej, czekajcie, zaraz wrócę. Dobra, jestem. Igor, ty żyjesz jeszcze? Żyjesz. Jezu, jaki on jest skąpiony, przepraszam bardzo. O, magic.
Mam esse.
Magic.
Mam po prostu mam esse i dlatego jestem taki dobry.
Ej, robimy to z TikToka. Ym, proszę pana, ale tu nie można siedzieć.
Jezu, nie ogarnię to.
Ale proszę, pa, proszę pana, ja mam esie.
Jezu, ja nie wiedziałam, że pan ma takie S. No, ocencie, jak to wyszło. Jakby, jakby ja też mam TikToka, więc może wam podam
Jeszcze jedna książka.
książkę jeszcze jedną.
No. Nie idź do mnie! Nie!
Ej, nie krzycz. Ej, moim celem na razie to jest zdobycia pięciu obserwacji. Naprawdę. Nie chcę jakoś dużo obserwacji.
A nie sub...
Ja będę powiększała sumę tylko pięć. Bo, ale najpierw moim celem to jest zdobycie przynajmniej jednego.
Sara, to nie obserwacje, tylko subskrypcje.
A subskrypcję. Przepraszam, pomyliło mi się z TikToka. No ale obserwacje to jest tak naprawdę to samo, nie?
Ej, ja nie wiem, gdzie jest ostatnia książka.
Ej, to jest to samo, obserwacja i subskrypcja.
Nie.
Jak nie, jak tak. Dobra, nie wiem, możecie napisać w komentarzu.